<clears throat> Mam przed sobą Księgę Sędziów, rozdział czwarty i piąty. Są to takie historie wojenne oczywiście, ale <laughs> zastanawiam się, czy tu chodzi o wojnę pomiędzy mężczyzną a kobietą, czy, czy o wojnę jakąś, yy, która miała wymiar historyczny. Co to za wojna w ogóle tutaj jest? W pierwszym zderzeniu się z tym tekstem no można ulec y, tym wszystkim szczegółom takim militarnym czy wojennym, ale coś jest za tą warstwą słów, wydarzeń, coś innego. Wyraźnie widać, że jest tu mowa o dwóch rodzajach y, więzi, jaka istnieje między mężczyzną a kobietą. Więc mo- można zapro- zaproponować odczytanie tych historii jako lekcję Ducha Świętego, który mówi o dwóch rodzajach więzi. Duchowej, może uczuciowej też, między mężczyzną a kobietą. Dwóch modelach, udanym i nieudanym. Barak i Debora, Sisera i Jaela. Obydwaj mężczyźni są tu jakimiś przywódcami, może przewodnikami nawet, duchowymi też. Dwie kobiety. Jedna jest nazwana prorokinią, druga nie. Być może mamy do czynienia z dwoma modelami relacji między mężczyzną a kobietą. Można w tym dopatrzeć się sukcesu, czy też niepowodzeń ym, związków, na przykład małżeńskich, mężczyzna i kobieta, i doszukiwać się przyczyn w, tych tekście, w tym tekście, zarówno sukcesu, jak i niepowodzenia, ale też można aplikować ten rozdział do relacji na przykład przewodnictwa duchowego, bo jest takie pytanie, nie? Czy może istnieć przyjaźń albo jaki gatunek relacji powinien istnieć na przykład między kobietą a kapłanem, albo między kobietą, która jest przewodnikiem duchowym, a mężczyzną. Bo i coś takiego tu też wychodzi w tym tekście. To jest taki intrygujący temat, ciekawy, trochę niebezpieczny, ale jest zasugerowany przez ten tekst. No to spróbujmy, zobaczmy, co tam jest.
Najpierw sobie poczytamy. Po śmierci Ehuda Izraelici znów zaczęli czynić to, co złe w oczach Pana. I Pan wydał ich w ręce Jabina, króla Kanaanu, który panował w Hasor. Wodzem jego wojsk był Sisera, który mieszkał w Haroszet Hagoim. Wówczas Izraelici wołali do Pana, Jabin bowiem miał dziewięćset żelaznych rydwanów i nielitościwie uciskał Izraelitów przez lat dwadzieścia. Jeszcze zwrócę na to uwagę w dalszym rozważaniu, ale już teraz sygnalizuję, że ten Jabin to ktoś, kto jest trochę oswojony, przynajmniej minimalnie amatorsko z literaturą, na przykład taką mądrościową żydowską, to wie, że taki rdzeń bin, bina, jest odpowiedzialny za pewien atrybut boski, związany z atrybutem boskim. Bina to szczególny rodzaj mądrości, który uwidacznia się w rozróżnianiu tego, co dobre, od zła, od tego, co złe. Albo we wprowadzenie człowieka w taką sytuację, w, których mu, w której musi rozróżnić pomiędzy tym, co wadliwe, a doskonałe. Współczesny czytelnik oczywiście nie, nie mo- może nie wyczuć tego, tej aluzji. W tym czasie sprawowała sądy nad Izraelem Debora, prorokini, żona Lapidota. To jest też cecha takiej literatury biblijnej, że zaraz się podaje imię, kto to był, z jakiej rodziny, kto był jej mężem, ojcem, czy tak, i tak dalej, i tak dalej. Cały ten kontekst rodzinny jest poddany, czy nawet plemienny, wspólnotowy. Nie, nie, nie pokazuje się człowieka jak, jako kogoś wyłączonego, tylko kogoś, kto wynikł z jakiejś, z jakiejś sieci społecznych czy rodzinnych. Zasiadała ona pod palmą Debory między Rama i Betel w górach Efraima, dokąd przybywali Izraelici, by rozsądzać, rozdzielać swoje sprawy. Posłała ona po Baraka, fajne imię, Barak to tyle, co, to może nie prezydent Stanów Zjednoczonych, ale, ale Barak znaczy grom, piorun. Dość gwałtowny chyba typ. Syn Abinoama z Kedesz w pokoleniu Neftalego. Oto rzekła mu, co nakazał Pan Bóg Izraela. Idź, udaj się na górę Tabor, weź ze sobą dziesięć tysięcy mężów, synów Neftalego i synów Zebulona. Przyprowadzę ci do potoku Kiszon Siserę, wodza wojska Jabina z jego rydwanami i hufcami, wydam je w twoje ręce. Odpowiedział jej Barak, jeżeli ty pójdziesz ze mną, pójdę, lecz jeśli ty nie pójdziesz ze mną, nie pójdę.
Pójdę więc z tobą, odpowiedziała mu, lecz chwała nie okryje drogi, po której pójdziesz, albowiem przez ręce kobiety Pan wyda Siserę. Powstała więc Debora i razem z Barakiem udała się do Kedesz. Barak zaś zwołał pokolenie Zabulona i Neftalego i dziesięć tysięcy mężów poszło z nim, a Debora mu towarzyszyła. Ciekawe słowo. Hebrajski użył tam słowa halek, to znaczy iść z kimś w jednym kierunku coraz intensywniej, albo dokonywać jakiejś czynności bardziej i bardziej. Ale towarzyszyć to nie zmierzać w kierunku kogoś, tylko z kimś zmierzać w jakimś określonym kierunku. Towarzyszyć może przyjaciel przyjacielowi, może też żona mężowi, jeśli są przyjaciółmi, a nie tylko kochankami czy kolegami w małżeństwie. Bo przyjaźń tym się różni od każdej innej miłości, że jest najbardziej nadprzyrodzoną miłością. Jak mówi Lewis, przyjaźń to jest, jest jedynie wtedy, kiedy ktoś z kimś zmierza w jednym kierunku, ma jeden cel, ma jedną fascynację, jakąś prawdę, do której zmierza. Ci ludzie nie zmierzają do siebie, tylko obok siebie. Przyjaźń rozwija się równolegle. Ludzie wtedy nie są dla siebie celem, mają wspólny cel. Żyją osobnymi życiami, swoimi życiami. Jakąś ilustracją przyjaźni na przykład są dwa cheruby na Arce Przymierza. Dotykały się tylko skrzydłami. Natomiast całe były zatopione w kontemplacji Boga. Nie interesowały się sobą, tylko Bogiem. Najtrudniejsza z relacji to jest przyjaźń. Najdoskonalsza miłość. Jest osiągalna w sakramencie małżeństwa, jest osiągalna w sakramencie kapłaństwa, ale jest najtrudniej osiągalna. Moim zdaniem. Chociaż wielu ludzi mówi, jesteśmy przyjaciółmi, ale co to znaczy? Czy naprawdę tak jest, jak oni mówią? I ni stąd, ni zowąd taki wtręt. Heber Kenita, czyli pochodzący z rodu Ka- Kaina, ale Kenita to może znaczyć też, że zajmował się z dziada, pradziada kowalstwem. To chyba człowiek o twardym yy, naskórku. Inaczej mówiąc, gruboskórny. <laughs> Oddzielił się od rodu Kaina i od plemienia synów Chobaba, teścia Mojżesza. Rozbił swój namiot koło dębów Sannanim w pobliżu Kedesz. I tu trzeba też zwrócić uwagę na takie szczegóły. Yy, pojawia się palma i pojawia się dąb, dwa drzewa.